Płaca minimalna w 2020 roku wynosiła 2600 zł. Płaca minimalna w 2021 roku wynosi 2800 zł. Tylko jedna rzecz jest, o której nie mówią. To jest 200 zł różnicy. Tylko że kochani, te 2600 zł w 2020 roku było warte 612 euro. A dzisiaj te 2800, czyli o te 200 zł więcej, jest warte 611 euro. Rozumiecie? Jest 5 euro jeszcze mniej. To mimo tego, że podnieśli wam te 200 zł płacy minimalnej, to tak naprawdę obniżyli jej wartość, tak? Bo inflacja zżera złotówkę. Ta złotówka jest powoli gówno warta. Rozumiecie, o co chodzi? Po prostu robią was wszystkich, nie będę mówił w co. A tymczasem, co nasz rząd robi? Podnosi sobie wypłaty. Podnoszą sobie wypłaty, kochani. Nie wiem, czy słyszeliście ostatnio wypowiedź pana premiera Morawieckiego, który, ja już wam ją puszczę, poczekajcie, bo tu mi Adrian materiał podesłał, więc już wam wszystko. To można spaść, to dosłownie można spaść z krzesła. Ja mam nadzieję, że będzie słychać. Czekajcie. Czekajcie. O, słuchajcie.
Inflacja jest kwestią, którą należy odnosić do wzrostu wynagrodzeń. Kiedy wynagrodzenia rosną dwa razy szybciej niż inflacja, to znaczy, że za podobną pulę środków zarabianych możemy kupić więcej kilogramów cukru, więcej litrów mleka, więcej litrów benzyny, więcej par obuwia i tak dalej, i tak dalej.
Czy podpisał pan już rozporządzenie o pensjach dla najważniejszych osób w państwie? Kiedy podpis pod rozporządzeniem? Podpis pod rozporządzeniem jest. Już jest.
No. Jeszcze jakieś pytania? Rozumiecie, o co chodzi. Po prostu jesteśmy oszukiwani, okłamani i okradani. Popatrzcie, ile oni pieniędzy nam roznieśli, ile rozkradli tych pieniędzy. Jakie bzdury ludziom wciskają, jaki kit ludziom wciskają. Słuchajcie, tak jak ja cały czas powtarzam. Ja wam cały czas powtarzam, słuchajcie, nie słuchajcie tych bredni, jak oni napuszczają nas jednych na drugich. Zwykłego polskiego, szarego człowieka napuszczają na takich na przykład obywateli, jakim ja jestem, bo ja jestem przedsiębiorcą, tak? I mówią, o, ci przedsiębiorcy źli, my im tak pomagamy, my im tyle pomogliśmy, daliśmy, wejdźcie sobie w PFR-y, zobaczcie, ile oni milionów dostali pomocy. To wszystko jest gówno prawda. To jest wszystko gówno prawda. Ja zostałem zwolniony z ZUS-u, a ten ZUS musiałem oddać do skarbówki, rozumiecie? Dlatego, że nie mogłem sobie tego ZUS-u odliczyć od skarbówki, dlatego, że nie mogłem w skarbówce wykazać, że zapłaciłem ZUS. Więc te pieniądze, fakt, tak czy siak, te pieniądze wróciły. Nie za pomocą ZUS-u, tylko za pomocą Urzędu Skarbowego do Skarbu Państwa, a oni te pieniądze rozpierdalają, no po prostu je rozpierdalają. Przepraszam, że przeklinam, ja nie przeklinam się na kanale, ale mnie zaczyna to po prostu frustrować i też się dzisiaj nakręciłem. No teraz sobie posłuchajcie tego. 4 miliony 800 złotych na stadninę w Janowie za 2018 i 2017 rok, za 2019 rząd uparcie milczy. Nie chcą wyjaśnić. 5 milionów wyniosła w reklamówce sekretarka CBA. 5,5 miliona na trefne maseczki od instruktora Zakopanego. 7,5 miliona cena zakupu trzech rozbitych limuzyn Dudy, Szydło i Macierewicza. 10 milionów na komisję Macierewicza, badanie parówek i puszek. Kolejne 10 milionów zniknęło z upadającej państwowej stoczni Gryfa za stępkę promu Morawieckiego. Widzieliście tą stępkę, to jest po prostu nieprawdopodobne. 12 milionów na zabawę na lotnisku w lądowanie Antonowa. Tyle kosztowało nas lądowanie w Polsce Antonowa. 17 milionów na testy, które uległy zniszczeniu w transporcie lotu. 20 milionów na testy, które okazały się nieskuteczne. 25 milionów łącznej dotacji na biznes męża naszej Beatki, czyli prywatnej szkoły. 27 milionów przepłaconych firmie znajomego Macierewicza za testy z Turcji, które zapłaciło polski rząd z naszych pieniędzy sześciokrotnie drożej niż one były warte. 30 milionów stracił szumnie upaństwowiony konający Autostan za 20 minut spóźnienia na przetarg. 40 milionów na łapówki dla KNF-u za przyjęcie banku za złotówkę. 50 milionów na projekt księdza egzorcysty od resortu Ziobry. 65 milionów, kochani, wyprowadzone przez senatora PiS z Fundacji SKOK. 70 milionów na nielegalny druk kart wyborczych. 111 milionów na jachty, niedziałające strony internetowe i wydatki Polskiej Fundacji Narodowej. 115 milionów poszło według raportu NIK na lewe przetargi w służbie więziennej Patryka Jakiego. 140 milionów na biznes brata i żony ministra Szumowskiego. 165 milionów dotacji z budżetu państwa na prywatne muzeum mojego ulubieńca Tadeusza Rydzyka i jego biznesy. Jakby to przeliczyć, to co Rydzyk dostaje, to jest... Był taki ostatnio materiał na TikToku, chłopak mówił, że dokładnie to wyliczyli, że to jest chyba kilkadziesiąt tysięcy złotych dziennie, rozumiecie? Dziennie. Czy tam kilkanaście tysięcy, już nie pamiętam, czy na minutę już wiem, że tam gruby przelicznik był. 200 milionów na respiratory od handlarza bronią, które do dzisiaj na pewno nie są rozliczone. 500 milionów dla książąt czartoryskich od Glińskiego. Pieniądze zniknęły, fundacja upadła. Miliard złotych stracił łącznie państwowe Enea Energia na budowę elektrowni w Ostrołęce. 1 200 000 znikło z GetBanku, a państwowe banki czyściły portfele z długów na koszt GetBanku. 1 300 000 promesy kredytowej PKO dla spółki Kaczyńskiego Srebrna na dwie wieże. 1 500 000 na roczne wynagrodzenie katechetów. 2 miliardy na nową planszę pogodową w TVP. Rozumiecie? 2 miliardy złotych na planszę pogodową w TVP. 5 miliardów wypłacił Bankowy Fundusz Gwarancyjny klientom 13 upadłych kas Skoku. 90 miliardów 777 milionów Czyli to jest prawie 100 miliardów złotych pustych i bez pokrycia wydrukował pan Gliński z Narodowego Banku Państwowego Polskiego na wykup obligacji rządowych, dane samego NBP na początek czerwca tamtego roku. Słuchajcie, 112 miliardów dziura w VAT-ie zarządów Banasia i Morawieckiego od między 2016 a 2019 rokiem. I teraz rekordowe kwoty, słuchajcie, to już jest 1 bilion złotych, 771 milionów 900 milionów złotych zadłużenie Skarbu Państwa na koniec połowy tamtego roku. Rozumiecie? W tej chwili to jest kwota, która będzie pewnie już oscykulowała w granicach 2 bilionów. Bo tak pięknie zarządzają naszym krajem. I jak myślicie, kto za to zapłaci? Ja się was chciałem zapytać, kto za to zapłaci? No my za to zapłacimy. My za to zapłacimy podatnicy, wy za to zapłacicie, my za to zapłacimy, zapłacą przedsiębiorcy, zapłacą zwykli ludzie i obywatele. A te sukinsyny podnoszą sobie wypłaty, rozumiecie? No podnoszą sobie bezczelnie wypłaty, przepychają sobie bezczelnie ustawę o podwyższeniu sobie dietek i wypłat, bo oni wiedzą, że za rok te pieniądze będą gówno warte. I wiedzą, że za rok to gówno za to kupią, rozumiecie? Więc trzeba się zabezpieczyć. A kto was zabezpieczy? Nikt was nie zabezpieczy, kochani.